Siemanko, z tej strony Bodziu. E, witam wszystkich bardzo gorąco i serdecznie w kolejnej grze z serii Powrót do przeszłości. Dzisiaj, jak już tutaj widzicie po mm, menu, gramy w Max Payne'a jeden. Dlaczego Max Payne jeden? No myślę, że wspomnienia, wspomnienia chcemy sobie przypomnieć, przynajmniej ja chcę. E, to i również nagram taki dla was let's play od początku do samego końca. Przejdziemy grę oczywiście z serii e, z Mafii jedynki nie, nie kończę, nadal będzie kontynuowana. Dobra, Max Payne. Co mogę powiedzieć o Max Payne dla nowych, e, może jakichś widzów, którzy jeszcze nigdy Max Payne'a nie widzieli, nie grali, e, bądź coś ten deseń. Max Payne jeden, zręcznościowa gra, tak zwany T P S, czyli Third Person Shooter, e, widziany za kamera umieszczona za naszym bohaterem, widzimy jego całą sylwetkę. Stworzona została gra przez studio Remedy, e, znane niektórym zapewne z serii Alan Wake. Max Payne jeden wydany został w dwa tysiące pierwszym roku. Swojego następcę, czyli Max Payne'a dwa, e, zastał w roku dwa tysiące trzecim, czyli dwa lata później. No oczywiście Max Payne'a trójkę w dwa tysiące dwunastym, czyli w naszym obecnym roku. I YouTube ostatnio został zalany Max Payne'em trójką, let's playami bądź też gameplayami. Ja postanowiłem sobie nagrać Max Payne'a jedyneczkę, a jeżeli przejdziemy grę, oczywiście zabiorę się za dwójkę. Dobra. Więc myślę, że już wystartujemy. Gra w polskiej wersji językowej powinna być również z polskimi dialogami, napisami. E, tutaj mogę wybrać kontynuację. Wybrałem wcześniej trening, by sprawdzić, czy wszystko tam sobie śmiga. No i dobra, chyba lecimy. Wchodzimy, uruchamiamy nasz e, wehikuł czasu i przenosimy się do przeszłości, do policjanta Max Payne'a z Nowego Jorku. Poznamy jego historię. Start. Dobra, ja może jeszcze wam powiem tak szybciutko, że mamy do wyboru kilka poziomów gry. Jeżeli przejdziemy dany poziom, później udostępnione nam zostaną poziomy troszkę trudniejsze. Teraz poznajemy historię.
Oczywiście filmiki tutaj zostawiam, aby była fabuła.
Uwaga, sprawdzić, co się dzieje przy Azir Plaza.
Potwierdzam. Centrala, powtórz adres.
Azir Plaza, powtarzam, Azir Plaza.
Ja się na razie wyciszę.
Strzelanina na dachu, strzały przy Azir Plaza. Powtarzam, strzały przy Azir Plaza. Walą jak na wojnie. Potrzebne wsparcie. Centrala, przyślijcie dodatkowe jednostki. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Proszę powtórzyć, proszę powtórzyć. Uwaga wszystkie jednostki, alarm. Funkcjonariusz przy Azir Plaza w niebezpieczeństwie. Powtarzam, Azir Plaza.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. Żeby jednak miało to jakiś sens, muszę się cofnąć o trzy lata, do tego wieczoru, kiedy zaczęło się moje cierpienie.
Głosu dla Max Payne'a użycza Radosław Pazura. Tak jeszcze tutaj nawiasem.
Pracowałem wtedy w nowojorskiej policji, Manhattan, posterunek Midtown Północ, przedsionek piekła.
Kiedy zacznie pan dla mnie pracować, detektywie Payne?
Jako tajniak w jakiejś dziurze, wybacz, Alex. Michelle i mała są ważniejsze. Widzisz? To moja ostatnia fajka. Palenie szkodzi dziecku.
Prawdziwy z ciebie harcerz, Max.
Do zobaczenia, Alex.
Jesteśmy umówieni na pokera w czwartek, tak?
Znów wyjdziesz spłukany. Żyło mi się dobrze. Zachód słońca w piękny letni dzień. Zapach świeżo skoszonej trawy. Głosy bawiących się dzieci. Dom po drugiej stronie rzeki, w Jersey. Piękna żona i córeczka. Amerykański sen, który się ziścił. Kochanie, wróciłem! Ale sny lubią się zamieniać w koszmary, gdy tylko odwrócisz wzrok. Słońce szybko chowało się za horyzontem, a po niebie rozlewał się złowieszczy mrok. Michelle, skarbie, jesteś w domu?
Dobra. Mm, tyle by było historia. Może to jeszcze ściszę trochę muzykę. Nie wiem, czy to nie jest za głośno. Coś takiego ustawimy, dobra. Chociaż może i nie. Muzyka też nadaje klimatu. Dobra. Zobaczmy. Tutaj coś rozwalone.
Co to jest do diabła?
Dzwoni telefon. Sprawdźmy, to jakieś wszystko porozwalane.
Słuchaj, ktoś włamał się do mojego domu. Wezwij policję.
Czy to pan Payne?
Tak, ktoś się tu włamał i wciąż jest w środku. Proszę.
Świetnie. Niestety nie mogę panu pomóc.
Kto mówi? Halo?
Uuu. Może jednak trochę zrobię głośniej. Chociaż... O tak, o, niech będzie. Zobaczcie, wszystko porozwalane, jak tak widzieliśmy tutaj z dialogu. Ktoś włamał się do naszego domu. Być może Michelle jest w niebezpieczeństwie.
Nie dotykaj mojego dziecka! Nie waż się! Nie!
Michelle!
Czyli jednak Michelle nazwała.
Max!
Michelle!
Nie! Max!
O nie.
Nadchodzi. Stój! Policja, rzuć broń!
Strzelamy do gnojków. Zobaczcie. Zobaczcie, mały Bobas został zabity. Okrucieństwo na każdym kroku.
Ciała upadłych aniołów!
Zabijamy go. Oprawcę naszej żony i naszego dziecka.
Nie, nie, nie. O Boże, Michelle, skarbie!
Czyli nasza żona nie żyje. Michelle została zamordowana. Świat Maxa właśnie w tym momencie się skończył.
To było trzy lata temu. W jednej krótkiej chwili straciłem wszystko. Mordercy byli naćpani nieznanym wcześniej syntetycznym narkotykiem, Walkirią. Po pogrzebie powiedziałem Aleksowi, że przechodzę do D E A. Przez trzy długie lata pracowaliśmy nad sprawą Walkirii. Aż wreszcie dwa miesiące temu jeden z informatorów doniósł, że Jack Lupino, szycha z rodziny mafijnej Punchinello, handluje tym draństwem. Przeniknąłem do struktur najgorszej rodziny mafijnej w Nowym Jorku i rozpracowywałem ją.
Max Payne, część pierwsza, amerykański sen, rozdział pierwszy, stacja Roscoe Street.
Przyszedłem z zimnego mroku. Na zewnątrz miasto przypominało okrutnego potwora. Powoli wspinałem się po szczeblach mafijnej kariery. Starałem się dotrzeć do źródła narkotyku. Alex i B B byli moim jedynym kontaktem z agencją. Tylko oni w tym zawszonym mieście wiedzieli, co naprawdę tu robiłem.
Mówi B B, coś ważnego stało się z Jackiem Lupino. Musisz się natychmiast spotkać z Alexem na stacji Roscoe Street.
Nie rozmawiałem osobiście z Alexem, odkąd zacząłem działać jako tajniak.
Na zewnątrz robiło się coraz zimniej, zimniej niż w sercu diabła. Na ziemię sypał się lód, jakby niebo miało się zawalić. Wszyscy szukali schronienia, oczekując rychłego końca świata. W metrze wcale nie było lepiej. To przeczucie uderzyło mnie, niczym kula wystrzelona z bliska w twarz. Coś tu było nie tak. Beretta niespokojnie drżała pod płaszczem, ale drzwi wagonu już się za mną zamknęły. Nie było odwrotu. Następny przystanek, stacja Roscoe Street i Alex. Stację skrywał półmrok, a Alexa nie było nigdzie w pobliżu. Musiałem go odszukać.
Okej, jesteśmy na stacji. Ja tutaj chciałbym wam powiedzieć, że w grze Max Payne, taka może ciekawostka, pierwszy raz został użyty bullet time. Coś e, takiego, mm, spowolnienie. A zaraz wam zaprezentuję. Patrzcie. O. A nie, nie ma bullet time'u. <laughs> Nie mam broni. Chyba jak będzie broń, to możemy się... Takie jak się rzucamy, to w spowolnieniu takim fajnym to jest. Dobra. Uuu. Krew na ścianie, kulki jakieś wystrzelone. Idziemy dalej. I jest ofiara jakaś.
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa.
Dobra, mamy pistolet, mamy jeszcze tutaj pod jedynką jakiś łom. Otwórzmy, otwórzmy sobie e, szafę, jest amunicja do beretty, zobaczymy. O, to właśnie nazywa się bullet time. Coś, co w Max Payne nadawało takiego prawdziwego klimatu. Coś, co zapamięta. Myślę, nie tylko ja, ale taki prawdziwy,
Tabletki mogły złagodzić ból.
prawdziwy, prawdziwy gracz zapamięta na długo. Jesteśmy w jakiejś tutaj ubikacji. No tutaj jest zamknięte wszystko. Zobaczmy, są ludzie. Schowajmy może broń. To chyba są źli ludzie, których trzeba po prostu zabić. Dobra, giń panie w kapturze, co? Zebraliśmy Desert Eagle. Bardzo fajna broń. Kojarzona zapewne niektórym najbardziej z C S jeden sześć. Rzućmy się i strzelmy. Dwóch jest przeciwników, ale my ich szybko oczywiście, mam nadzieję, załatwimy.
Jeszcze nie, nie, nie? No dobra, teraz już myślę, że padniesz. Pad-, padniesz. Padniesz. Desert Eagle powoli się kończy. Przerzućmy się na berettę, bo tutaj mamy trochę broni. Ale zaraz podejmiemy amunicję. Do deserta.
Ej, panowie, coś się stało? Ej, nie wygłupiajcie się, słyszycie? Wszystko w porządku? Jeśli to żart. Ej, jesteście tam? Halo, stój!
O ty, zaraz ja ci postoję. Co, kolegów nie ma? Kolegów chciałeś tutaj? Gin teraz. Okrutny zwyrodnialcu. Co się tutaj dzieje? Dajcie mi broń. Nie podejmę? No dobra. W takim razie idę dalej. Co się tutaj dzieje? Tutaj przejścia nie ma. A tutaj gdzieś przejść możemy.
Ej!
Mamy jakiegoś shotguna. Śrutówka, dobra, podniesiona została przez nas. Tędy przyjdziemy.
Zamek szyfrowy zapiszczał szyderczo. Nie znałem właściwego kodu.
Dobra, tędy przyjdziemy. Nie znałem kodu. My chyba tamtędy po prostu tamtą drogę ominiemy.
Serio?
Co to jest?
Szybko dostali, patrzcie, ze śrutówki. A ty co ty, ziomeczku, tutaj do mnie strzelasz z tyłu? Nawet nie trafiłeś ani razu. Trochę słabo, słabo. Jak na strzelanie w plecy. I nie trafienie ani razu.
Żegnaj się.
Wow. I chyba z kimś gadał tutaj. No ale dobrze go trafiliśmy.
Ocaliły.
Ciężko znosiłem stres. Popełniłem błąd, którego nie mogłem już naprawić.
O, ups, zabiliśmy cywila. A, czyli rozpoczynamy od początku? Bo zabiliśmy cywila. No niestety, dobra, będziemy mieli przynajmniej nauczkę, żeby być bardziej opanowanym. Dobra, tutaj widzieliśmy, tak.
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street.
Przejdźmy dalej. Przewinąć to chyba nie można. Nie, nie można przewinąć.
Musiałem szybko znaleźć Alexa.
Także jeszcze raz dialogi. Amunicja do beretty. Tam nic nie było. Tutaj środki.
Tabletki mogły złagodzić ból.
Okej, okej, okej.
Czy to nie Jake?
U, u, no gdzie panie strzeliłeś? Gincie, gincie. Dobrze. Już jednego deserta podniosłem. Drugiego również.
No i już po nim. Co ty nie powiesz?
Kto tutaj strzelał? Przepraszam. Nie, to po prostu było wyżej, ktoś tam zabił. Tego. Ale zaraz go zabijemy, spokojnie. Ich zabijemy we dwóch. Okej, dziękujemy. Nawet nie zostaliśmy ranieni.
Ej, panowie, coś się stało? Ej, nie wygłupiajcie się, słyszycie? Wszystko... Ej.
Giń. W sumie ciekawe, gdybym poczekał trochę dłużej, czy by tutaj podszedł. Bym zebrał jakąś amunicję, no ale niestety.
Ej.
Dobra, szybko padł, nawet nie zareagował. Podnosimy śrutówkę. Tutaj wpiszemy pin, ale jest zły.
Zamek szyfrowy, zapiszczał szyderczo. Nie znałem właściwego kodu.
Co to jest?
Dobra, szybko padł. Gdzie tutaj... A, to gdzieś była broń. Ale nie ma, dobra. Tam nie. Tutaj coś chyba było. No, tutaj było.
Poczekaj minuty.
Dobra, ratujemy jakiegoś ziomeczka, tylko teraz go nie zabić, tylko... <laughs>
Ocaliłeś mi życie.
Co tu się dzieje?
Masakra! Te uzbrojone typy wyskoczyły po prostu znikąd. Musimy wezwać pomoc. Mogę to zrobić z pomieszczenia kontrolnego, piętro wyżej. Pójdziesz tam ze mną.
Jasne, czemu nie? Chodź za mną.
Nie ma czasu do stracenia. Musimy iść do pomieszczenia kontrolnego.
Dobra, trzeba iść do pomieszczenia kontrolnego. Przepraszam. Ale tam ktoś był, o tam. Tam były drzwi otwarte. Najpierw trzeba, myślę, tam zajść, zobaczyć, czy czegoś tutaj nie straciliśmy.
Ej, pomieszczenie kontrolne jest na górze. Musimy iść, proszę.
Dobra, poczekaj. Ups. A myślałem, że żyje. Ale trochę się zawiodłem. Otworzymy, co mamy? O, środki, zobaczcie, środki i amunicję. Wszystko jest fajnie. Tutaj mamy zamknięte. Tam przyjdziemy gdzieś, czy nie?
Nasz skok na bank Rasco narobi sporo szumu. Trudna robota, ale...
Dobra, tam chyba można przejść, ale ja idę, wezwę pomoc. Tam zostanie też wpisany kod PIN. To znaczy kod PIN. Kod, yy, no, od zabezpieczeń. Ciekawe, czy tutaj nikogo nie będzie. Nie, chyba. No, szybko wpisuj, wpisuj.
Udało się. Tędy. Ej.
Uważaj!
O.
No. Gdzie jest tutaj? To podniesienie? Nie. Myślałem, że jakieś może przeciwbólowe coś.
Brać go!
Uuu! Uuu, impreza! W sam środek. W sam środek imprezy wpadliśmy. No i co? Czyżby od początku? Mam nadzieję, że nie. Od początku. No nie. Ajajaj. No dobra. No trudno.
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa.
Ach, grę można zapisać chyba. Czy nie można? Nie wiem, dobra. Ale fail. To trzech razy sztuka. <laughs> W takim razie.
Tabletki mogły na jakiś czas powstrzymać ból.
Op. A, tędy przecież nie ma przejścia, trzeba cofnąć to.
Czy to nie Jake miał się tym zająć? Co do diabła?
Okej. Trafialiśmy cały czas tego w kapturze, ale wcześniej jeszcze padł nam ten drugi ziomek. Nie wiem jakim cudem, ale dobra. Co, nie wyciągnął broni, nie możemy podjąć? Po-, <laughs> podnieść? Śmieszne.
Tak. Ty!
Padnijcie szybko. Proszę ja was bardzo.
Ej, panowie! Coś się stało? Co do diabła?
Dobra, to już na pamięć pamiętam. Krew się leje, giń! Co będziesz cywilów zabijać?
Cholera!
No, dobra. Padł. Okej.
Zamek szyfrowy zapiszczał szyderczo.
Tutaj tak.
Nie znałem właściwego kodu.
Spokojnie. Ej, ej!
No, no, nawet, no, podejdź, cwaniaczku. Ty gdzie on uciekł tam? No strzelaj! O, chciałem zatrzymać, a nie skakać. No ale dobra. Podejdziemy do niego. O, zobaczcie, czyli taki skrypt. Jeżeli podejdziesz, to on dopiero padnie.
Szukając Alexa, wpakowałem się w sam środek jakiegoś wielkiego skoku.
Tak się zastanawiam, czyżby, czy znowu tam nie pójść, nie uratować cywila. Hmm. Nie, dobra, zostawimy go. Niech ginie. A może tutaj po prostu nie będziemy mogli iść dalej. Zaraz zobaczymy.
Nasz skok na bank Rasko na... Co jest?
Skok na bank. Coś było mówione o skoku na bank, zobaczcie. Padniesz?
Oj!
Padniesz? Dobra, weźmy sobie berettę. Dobra, padł. No, buty chyba Nike nawet.
Bramka była zamknięta. Musiałem znaleźć inne dojście do tunelu.
O, widzicie? Bramka zamknięta, czyli tak cofnąć się musimy po tego naszego cywila. To światło się pod spodem pali, ale nic z tego. Nic nie zrobimy. Idziemy po cywila. Przerzućmy się na śrutówkę.
Bożek, nie.
Strzelimy raz w niego. Okej. No, co masz do powiedzenia?
Ocaliłeś mi życie.
Co tu się dzieje?
Masakra! Te uzbrojone typy wyskoczyły po prostu znikąd.
Idziemy.
Musimy wezwać pomoc. Mogę to zrobić z pomieszczenia kontrolnego, piętro wyżej. Pójdziesz tam ze mną.
Jasne, czemu nie? Chodź za mną.
Zobaczcie. E, biegniemy sobie tutaj, a dialogi były rozgrywane gdzieś tam daleko. No ale nie ma co tutaj wypominać. Gra z, przecież jest z dwa tysiące pierwszego roku, a i tak zobaczcie, jak jest super, super naprawdę wykonana.
Udało się. Tędy. Co to jest?
Uuu. Znowu został zabity. Dobra, teraz trzeba to rozegrać na spokojnie. Przykucniemy trochę.
Dalej, załatwimy.
Dobra. Ten został zabity. Tutaj jest jeszcze kilku. Zjedzmy nasze tabletki przeciwbólowe. Okej. Wow! No to to było akurat dobrze. Giń. To było fajne, powiem wam szczerze. Skończyła mi się amunicja w dwóch berettach. I przerzuciło mnie na śrutówki. Fajnie, fajnie. To są przeciwbólowe? Nie, to jakieś, jakaś farba. Tutaj nie. Tu jest zamknięte. Idziemy tu. Co? Co się tutaj dzieje? Okej. Maintenance work. Co się dzieje? Środki. A gdzie wezwać pomoc?
Nie mam pojęcia. O, kamery.
Wagon rozświetlił się jak choinka. Włączyłem zasilanie.
Dobra, udało nam się włączyć zasilanie. Czy tutaj coś jeszcze nacisnąć trzeba było? Szafki zamknięte. Dobra. Czyli co? Czyli musimy chyba tam wrócić. Możemy zapisać? Możemy zapisać. Dobra, zapiszemy w takim razie sobie grę. Kurczę, zobaczcie, nie ma autozapisu, tylko trzeba ręcznie. No, powrót do przeszłości jak nic. <laughs> Kiedyś to się cały czas zapisywało gry, zobaczcie. A teraz, w dzisiejszych czasach, autozapis. Nie musimy się o to martwić. Chyba trzeba będzie wejść tam do pociągu, tak mi się wydaje. Do wagonu. O, tutaj, tak jak mówiłem. Co, czyżby... Pojedziemy? Sami? No chyba tak. Chyba tak to będzie. O, zniszczymy bramę. Och, chyba tyle było naszej drogi.
I tyle, jeśli chodzi o subtelność.
O, chodzimy tutaj. Biegniemy. Przerzućmy się na pistolet. Ale dużo ich. A nie było ich trzech? A nie było trzech. Ale broni. Co tylko sobie życzysz? Zapas amunicji Desert Eagle. Dobra. Przeładujmy. I amunicji jeszcze trochę zabraliśmy. Ciekawe, jakbym tutaj rozbił, czy by wybuchło. Chyba nie. Okej, rozdział drugi, na żywo z miejsca zbrodni. Myślę, że na pierwszy odcinek to by było na tyle.
Zardzewiałe drzwi prowadziły.
Ja tutaj zatrzymam. Myślę, że na ten odcinek byłoby na tyle. Yy, w kolejnym, no było tutaj trochę wpadek, także myślę, że minut trochę się nabiło. Żeby odcinek nie był takim tasiemcem, to tutaj przerwę. I oczywiście zapraszam do drugiego rozdziału w następnym odcinku. Cześć!